Head over heels for that someone. Head for the hills for
Dzień dobry, dobry wieczór. Ja tak sobie podśpiewuję tutaj <laughs> i już się przygotowuję na kolejny znak zodiaku, którym będzie byk. Byczku, byczku, nie wiem, co ja dzisiaj w takim dobrym humorku jestem. Sesję miałam bardzo udaną z panią przed chwilką, bardzo pozytywną. Może dlatego, że odświeżyłam głowę, byłam na spacerze. I tak, mam przygotowane wszystko dla Was, kochani. Jak taka pozytywna, to i pozytywne karty może będą, nie? Dobrze, byczki, zobaczymy sobie na marzec i kwiecień. No i ta regułka, której nie lubię zawracać Wam tyłka. Pamiętajmy tylko, że to nie do wszystkich, może się ktoś odnajdzie w tym, co akurat przeczytam, dobra? Tak, z przymrużeniem oka, nie traktujmy tego zbyt poważnie. Każdy jest indywidualny, każdy ma inne sprawy, także zobaczymy, co i do kogo się tutaj przyczepię. <laughs> Obym się nie przyczepiała. Dobra, kochani, zaczynamy. Robimy sobie ten znak zodiaku byk. I tutaj już Wam wykładam, żebyście mnie za długo nie musieli słuchać. Dobra. Ja to mam, nie wiem jak Wy, ja to mam takie coś, że jak czegoś słucham, to po prostu jakoś mi się nudzi. Jak już tak pitolą, pitolą, to już po prostu mi się nie chce słuchać. Albo konkrety, albo już się poddaję i nigdy czegoś nie dosłuchuję. Także mam nadzieję, że ja Was tak nie zanudzam. Już sprawdzamy. Sprawdzamy sobie energię, czyli po prostu od tak, bez zapytania, bez niczego. No i tak malutko mi tutaj powiedziało na razie, bo mamy tak, te pierwsze karty by mówiły tutaj o analizowaniu. Ciekawe, czy byki mają faktycznie to w naturze, że zawsze wszystko sobie muszą przemyśleć, przeanalizować. To jest taki pierwszy rozkładzik. Światło się odbija, to ciężko widać, ale właśnie dla mnie to jest takie analizowanie na samej górze. I analizujecie mi tutaj tak. Ciekawe, bo i dzieci koło siebie macie, może wnuki, może dzieci. Po prostu taka karta tych dzieciaczków koło Was. I to jest tak karta dobrobytu, pieniędzy, materializmu. O, znalazłam to słowo, więc ciekawe, czy Wy tak analizujecie. I tu jest takie zawieszenie. Ja bym chciała powiedzieć tutaj o osobach, które faktycznie mają może kredyty, może mają gdzieś tam jakieś z tyłu głowy jakieś rzeczy do spłacenia po prostu, albo myślą o kolejnym kredycie. To sprawdźmy to, dobra? Dalej podśpiewuję. Co my tu mamy? Dobra. Okej. No i tak, i dzieci, i ten materializm. Także tak, byczki kochane.
Jeżeli myślicie tutaj o swoim dziecku, jeżeli wasze dziecko zaczyna was troszeczkę manipulować, może nawet okłamywać, może coś znaleźliście po prostu na to dziecko i gdzieś tam, no trzeba by było obserwować, słuchajcie, bo u byków dzieci się pokazują, że z takiego normalnie dobrego dziecka tutaj są takie próby u tego dziecka, próby zachwiania waszej <laughs> cierpliwości, bym powiedziała. Albo może to są byki te dzieci, no. Nie wiem, albo dzieci byków, albo może chodzi o te byczki, te dzieciaczki, no. Także tutaj na pewno jest właśnie coś takiego jak jakaś próba, która wcale im się nie spodoba, no ale kto nie próbuje, sami wiecie. Także bądźcie dla nich łaskawi, jeżeli coś faktycznie odkryjecie, dobra? Jeśli chodzi o jakiekolwiek tutaj kredyty, ja odradzam. Są noże w plecy na karcie, mówiące o tym, że przynajmniej marzec, kwiecień nie jest dla Was tym dobrym planem na to, żeby się już zapożyczać, żeby myśleć o czymś. A jeśli byśmy mieli to ugryźć na zasadzie, czy po prostu już myślicie, jak spłacić szybciej ten kredyt, czy o jakimś szybszym zarobku, no to tutaj jest pokazane, że nie da rady, no tak po ludzku, no nie da rady. Jesteście tutaj troszeczkę, może się Wam delikatnie nawet przesunąć czas, także przestańcie myśleć, że już macie kogoś spłacić, że już to wszystko musi być. Karta zaogniona w Waszej głowie, a nie tak, że Was coś ciśnie. Także ja nie wiem, czy tak byki powinny iść do drugiej pracy albo robić coś jeszcze, żeby te pieniądze zdobyć. Byczki, wy sobie usiądźcie na tyłeczku, na trawce, wiosna idzie i pomyślcie o czymś przyjemniejszym niż o tych finansach, dobra? Nie ma co się tutaj ani w tarapaty wpędzać, ani w jakieś długi. Jeżeli już one są, to one są. Karta pokazuje, że wszystko jest w porządku, że z czasem sobie je faktycznie spłacicie. Ja tutaj nie będę się jakoś chyba wielce nawet doszukiwać. No i jeszcze tak wyciągnęłam sobie jeszcze jedne karty, no to one też pokazują tutaj, że jeżeli byśmy mówili o kredycie na mieszkanie, na dom, na auto, karta jest taka właśnie poruszająca się bardzo mocno, więc to mogą być różne rzeczy. No to tutaj jest, już sobie dodam tylko tak, no blokada, no marzec, kwiecień nie podoba mi się na ten dom, na to mieszkanie, na to wszystko. Wiecie co, jakbyście mogli po prostu przeczekać jeszcze troszkę, byłoby Wam o wiele lepiej, nie byłoby takiego noża na gardle. Więc byki, ja bym nie brała kredytu teraz. Nie wiem dlaczego, ale nie. Nie i tyle. Ok, to idziemy dalej. Tylko w filmiku sobie kolejnym zrobię. Ja od razu szybciutko włączam. Jesteśmy i już sobie zrobimy teraz tak. No taka pierwsza energia wyszła. Sprawdzimy sobie. Nie, jeszcze ta kółeczka. O wodzie dzisiaj.
O wodzie. <laughs> Tutaj tak, praca, miłość. Zrobimy sobie troszeczkę zdrowia i trochę przyjaźni. I teraz tak, na pracy u byka. O, decyzja, ciekawe, czy to do kogoś trafi. Jeżeli, byku, myślisz i chcesz zdecydować zmianę pracy, kurde, no, mocna ta karta jest. No, trzeba by było przemyśleć u Was, byki, czy Wy się trochę nie zasiedzieliście i czy faktycznie możecie liczyć w tej pracy na odpowiednie wynagrodzenie, bo jeżeli połączyć jedno z drugim, no to ta praca jest ok, ale może Wam nie dać wystarczających pieniędzy, albo jesteście jeszcze bardziej ambitni tutaj. Więc co ja zrobię? Wyłożę na to, bo tu jest decyzja na pracy. No i albo na domie. Także tutaj, no, spadłaś. Zaraz zobaczymy, co to nam spadło tutaj. No nieładna karta nam spadła. Zostawimy, zobaczymy. Przerwiemy tasowanko i zobaczymy, co to jest. Znowu te myśli, analizowanie. No głupiec jest na tym. Wiecie co? Zatrzymuje mnie przed zmianą na razie. Dajcie sobie jeszcze troszeczkę czasu, bo może to być jednak jakiś błąd z waszej strony, bo to jest jednak karta taka bardzo osaczająca, ambitna, ale też taki jest bardzo niby przemyślicie, ale jednak taka jest spontaniczna ta decyzja, więc ja bym jeszcze siedziała na tym tyłeczku i nie zmieniałabym na ten moment tego, jeżeli nie muszę, tak? A jeżeli mówimy do byka, który musi zmienić coś już i faktycznie już jest praktycznie przy tej próbie na marzec i kwiecień, to wiecie co? Zobaczę, bo jeżeli byśmy trafili na takiego byka, który podjął decyzję, bo tu jest ta decyzja, to zobaczę tylko, czy ta zmiana będzie adekwatna do waszego gdzieś tam poczucia decyzji, dobra? Sobie sprawdzimy dwie drogi, dwie strony. No jednak karty mnie wstrzymują przed zmianą, więc jeszcze troszeczkę. Ale jeżeli się już uprzecie, no to tutaj jest taka sytuacja. Na rodzinie. No nie. Strasznie nie wiem dlaczego, ale one bardzo mocno wstrzymują, żebyście tego nie robili jeszcze teraz. Jest sytuacja, kiedy po prostu może to nie jest wasz miesiąc, miesiące, ale dałabym sobie drugą połowę roku na takie mocne zmiany, więc no nie decydujcie, bo tutaj jest karta problemu po prostu, który sobie stworzycie, jeżeli się gdzieś tam, bo nawet jeżeli pójdziecie mi do innej pracy z lepszym wynagrodzeniem, to jest karta obciążenia, czyli po prostu nie jest to dla was dobre, nie jest to dla was dobry rok na to. No, może nie rok, nie chcę tak wyprzedzać, ale na pewno nie jest to dobry okres czasu. Może przed wakacjami po prostu nie powinniście robić takich, no naprawdę, tu jest takie siedzenie na tyłeczku, żeby spokojnie przejść przez tą wiosnę i lato i się nie stresować nową pracą. Także no, ja mam tutaj siedzenie na tyłku. Zobaczymy sobie na tej miłości dla byków.
To tu jest teraz tak, karta. Zawieszone małżeństwo oznacza, że albo po rozwodzie, albo w trakcie, no albo ogólnie też może być sytuacja, że byk już owdowiał. Więc zaraz zobaczymy, o co tutaj chodzi. Z którejś z tych kategorii to jest. Tylko którą teraz wybrać do Was? No nie, my musimy zobaczyć samotnych byków raczej, bo tu jest jednak karta mówiąca, że już ten byk wyszedł z tego, więc zaraz zobaczymy, jeżeli faktycznie wyszliście z tego, jesteście sami, to zaraz zobaczymy, co tu dla Was na marzec i kwiecień jest. Coś to myślenie, analizowanie byki. Wy tak macie faktycznie? Więc teraz tak, byki, które myślą, że nie mogą nikogo znaleźć, że już tak długo to trwa, że już taka samotność jest, to tutaj marzec i kwiecień. Ja wiem, dlaczego macie pracę nie zmieniać i nie zajmować sobie głowy, bo wy tutaj macie nowe poznanie kogoś. Nowe poznanie, albo już kogoś poznaliście. Znowu kolejna karta mówiąca o tym, żeby się nie ograniczać finansami, nie myśleć negatywnie. Wy musicie myśleć, że macie pieniądze, bo jakiekolwiek sobie długi zrobiliście, to one będą spłacane. Wyluzujcie dupę. Także tutaj jest naprawdę ładna karta. A jeśli chodzi o te nasze samotne byczki, no to też troszeczkę więcej czasu poświęćcie na swoje właśnie rzeczy, a nie tylko praca i praca. No tutaj jest na pewno nowe spotkanie, pisanie z kimś. Też mogłabym tutaj poradzić, może Wam się to nie spodoba ta porada, ale naprawdę karta jest taka bardziej internetowa, pisania, telefonów, więc jeżeli chcecie kogoś poznać, to jak najbardziej powinniście się otworzyć na ten internet i poznawanie kogoś. Zresztą też jest druga karta mówiąca bardziej, jeśli chodzi o wyjście gdzieś i zażywanie tego słoneczka i świeżego powietrza, też mamy tutaj poznanie kogoś. Także marzec i kwiecień jest pięknym początkiem dla Was, tych samotnych byków, dobra? Sobie dokręcę filmik. Ja się staram robić te filmiki tak po 5 minut, żeby mi się pięknie wgrywały. I teraz tak, zobaczymy sobie na zdrowiu, co my tutaj mamy. Teraz tak, podciągniemy, bo tak, dziewiątki. Tutaj mamy byki z ciśnieniem. Wy sobie ciśnienie podnosicie, byczki? Co to za ciśnienie jest tutaj? Bo to jest tak, albo krew, przepływ krwi, ciśnienie. Trochę za okiem. Słuchajcie, byki, które byście miały problemy z oczami, bądź może macie jakiś tik nerwowy, albo coś w ogóle z oczami, trzeba by było się zastanowić i przejść się faktycznie, sprawdzić to, bo to może być ciśnienie za okiem. Czyli sprawdzić ogólnie chyba takie dogłębne badanie wzroku, dobra? Żebyście mi tego przyszłą żonę czy tam męża znaleźli. <laughs> I teraz tak. No.
No nawet tutaj jest karta, jak rozkręcam na zdrowie, to tu jest karta jakiegoś, jeżeli byście byki też spodziewali się jakiegoś zabiegu, no to tutaj macie kartę tego, że może być to dla Was niekomfortowe, że może ciężko podjąć taką decyzję, a jednocześnie byk tutaj ma takie coś, że nie powinien się wahać, powinien podejść do tego zabiegu czy operacji. Taka wzmianka. Ja wiem, że to jest takie bardzo ogólne, no ale czego możemy się spodziewać, jeśli nie robimy rozkładu osobistego, tylko ogólnego. Także pamiętajcie, że ja z tego też nie mogę wielce wycisnąć. I tutaj na przyjaźni sobie sprawdzimy. Karta teraz tak. Ciekawa karta, bo karta powinna pokazywać przyjaźnie. Teraz zobaczymy. Spadnę. No, byczki, macie tutaj taką przyjaźń, która się Wam kończy. I to jest bardzo długa przyjaźń, bardzo mocna, przyszłościowa wyglądałaby, a ona się jednak komplikuje i nam się kończy. Też to jest taka przyjaźń bardzo bliska, że aż tak bliska, że mam wrażenie, że to może być osoba nawet z rodziny, która gdzieś tam, no jest jakiś konflikt w tej karcie, bo jest jeszcze karta narcyzmu, jest karta egoizmu i ta osoba może faktycznie gdzieś sama się pokłócić z Wami, bo będzie zbyt patrzeć tylko na siebie, więc będzie szukać tego problemu. No, taka karta trochę niefajna, która też może pokazywać problemy tym bykom, ale byki sobie poradzą z taką osobą, to na pewno. Byki się nie dają wkręcić i oszukiwać. Byki mają w ogóle szósty zmysł do tego i Wy na pewno już czujecie nosem, co się tam dzieje, co jest niefajne dla Was. Szybko wyczuwacie, więc wiecie co? W tej sytuacji mogę poradzić, bądźcie intuicyjni, więc intuicja Was tutaj nie zawiedzie. Zaraz Wam podpowie kto i co i dlaczego. Zobaczymy sobie teraz, co one nam tutaj chcą powiedzieć, czyli takie, co nas może spotkać w najbliższym czasie, jak mamy się do tego odnieść, jakaś porada. Zaraz zobaczymy dla byczków. Dołożymy sobie kartę. Uuu. No to jest ciekawe, bo mamy teraz bardzo duży temat, bo trzy pierwsze karty mówią o zakochaniu, zauroczeniu, romansie. Druga karta mówi o stałym partnerstwie, a trzecia karta mówi o myśleniu, mądrości, takiego też samotności. To jest taki mędrzec, więc trzeba sobie to teraz złożyć do kupy wszystko. To może być kilka informacji naraz. To nigdy nie jest łatwe dla mnie, jeśli chciałabym Wam dać jak najwięcej. Raz zobaczymy. Rozłożyłam sobie po dwie karty w tym. Dobra, dogram sobie filmik, żeby mieć więcej przestrzeni.
Czasowej przestrzeni. Więc teraz tak, na tym romansie, na tym wszystkim, wiecie co, znowu mi się tutaj wplotło dziecko, więc jeżeli byczki, macie już jakieś takie nawet dorosłe dziecko, no albo nastoletnie bym powiedziała, no to tutaj jest taka sytuacja, że może to dziecko wplątać się w jakiś romans, który jest dla niego bardzo, bardzo ciężki, bardzo druzgoczący, więc tutaj musicie obserwować, czy te dzieci ogólnie właśnie, może w tym jest jakieś kłamstwo, może w tym jest jakiś przekręt, że nie będą chciały się przyznać. Trzeba by było obserwować, zabezpieczyć te dzieciaki, rozmawiać z nimi, no i oczy szeroko otwarte, tak? Bo tu jest romans przykry, dobra? Odnoszący się do dziecka, to jest przykry. Jeśli byśmy mieli się odnieść do Was samych, którzy macie romanse, to trzeba by było zakończyć niestety ten romansik. No ja sugeruję jednak, jeżeli czujecie, że to jest problematyczne, że on nie, czy on, czy ona nie robi tych kroków do Was na przyszłość, tylko faktycznie jest to takie spotkania są wtedy tylko kiedy ta dana osoba ma ochotę, nie zwracając na Was większej uwagi, to to jest problematyczne, to trzeba zakończyć, bo blokujecie mi się najprawdopodobniej również na coś nowego. No i tu jest druga karta mówiąca o partnerstwie, stabilizacji, o tym, co możecie sobie przegapić przez ten romans. To już wolałabym, żebyście tam kopli w tyłek faktycznie i nastawili się na normalne, zwykłe partnerstwo. Tylko że akurat w tej drugiej karcie nam blokuje to małżeństwo. <laughs> Więc to jest skomplikowane w ogóle. Wina dajcie. <laughs> Nie, żartuję, ale tak. No, skomplikowane, bo ja teraz, ja sama nie wiem, jak wy się w tym nie gubicie, jak ja do Was opowiadam. Także tu jest taka sytuacja, jeżeli my faktycznie łączyć te dwie rzeczy, połączyć te dwie rzeczy mielibyśmy, to jeżeli wy w tym małżeństwie jeszcze romansujecie, no to tutaj jest przykra sytuacja mówiąca o tym, że w ogóle blokujecie sobie szczęście. Nie dość, że tym mężem, to jeszcze tym bez jaj partnerem, czy tam nie wyrażając się, bo to może być mężczyzna również, blokujecie sobie szczęście i faktycznie dobre, nowe partnerstwo. Na to trzeba by było uważać. Jeśli byśmy się w tej drugiej karcie mieli odnieść do zwyczajnie tylko i wyłącznie partnerstwa w małżeństwie, no to tutaj odpuśćcie troszeczkę byczki temu partnerowi, bo strasznie brzydko tak patrzycie trochę na tych partnerów swoich. Jakieś takie, może nie, że brzydko, ale to jest taka karta, wiecie co, popychania do działania, nie dawania mu spokoju, osaczania trochę tego waszego partnera, a ten partner by chciał spokoju więcej. No i go nie ma w tym partnerstwie. Wiecznie coś wymagacie i gonicie tego chłopa, czy tam kobietę. Non-stop coś, te byki. Także tu jest taka karta, że te partnerstwo, te małżeństwo też może być udane, jak ty trochę mi tutaj wyluzujesz.
Byczku. A trzecia karta ogólnie mówi chyba, mówiłam tutaj właśnie o takim samotniku, mędrcu, takiego analizowania również, zagłębienia się w siebie, ale u Was to nie działa za bardzo, bo Wy za mocno mi się tutaj zagłębiacie, co skutkuje wielkim analizowaniem, a później takie, dzisiaj taka pani powiedziała overthinking, to znaczy, że za dużo tutaj myślisz i faktycznie to do Was tutaj nie pasuje, bo później jest jeszcze większy dołek. Nie wprowadzajcie się w ten stan, bo nie macie w ogóle takich wielkich powodów do tego, tak przynajmniej tutaj te karty mówią. Także nie myślimy, nie zagłębiamy się. Jeżeli chodzi o samotnika, to możemy to też się odnieść do tego, że w ogóle, jeżeli nie mamy romansu, nie mamy męża, nie mamy partnera, nie mamy niczego, no to to jest jeszcze karta uspana tutaj. Więc ja mogę tylko powiedzieć, znowu wracając do tej jednej sugestii na początku, że może jest czas wyjść. Wyjść do ludzi albo wyjść może bardziej w internety, w wiadomości, może trzeba wyjść i poszukać tego partnera, bo najwidoczniej to, co robisz na ten moment, nie jest wystarczające i ja nie mam tutaj takiego czegoś, że to samo przyjdzie, więc musicie poszukać. Dobra, i jeszcze sobie dogramy. A dogramy sobie dlatego, że wylosujemy sobie kartę anielską i zobaczymy, co tutaj chciałoby nam powiedzieć przesłanie od aniołów i może się nam to faktycznie jakoś w kupę zbierze i będzie jakiś fajny przekaz. Dobra, taką mamy kartę. Światło odbija, więc tak dam. I ja teraz spojrzę tylko 14, balans. No, kompromis, self-control. I tu jest takie coś, że po prostu masz, no to jest balans, to jest przepiękna karta w ogóle mówiąca o tym, żebyś zachował równowagę. Czy to nie jest piękne? Czy chodzi właśnie o to, że jesteśmy w małżeństwie, z jakimś kochankiem czy kochanką, czy w ogóle w samotności? Musimy zachować balans. Także tutaj jest takie coś, żebyście się kontrolowali, żebyście ani nie myśleli za dużo, ani zbyt spontanicznie nie działali co do tej zmiany pracy, czyli musicie to zrównoważyć. Więc jeżeli nie jesteście do czegoś bardzo mocno przekonani, to lepiej to przemyślcie na krótko, troszeczkę serduszkiem, trochę głową i na pewno będzie w porządku. Więc dla Was takie malutkie przesłanie. Chodzi o balans na ten marzec i kwiecień. Chodzi o to, że może nawet nie podejmujemy jakichś wielkich decyzji, tylko sobie bacznie obserwujemy wszystko, siebie, partnera, partnerkę i pracę na dodatek, a później dopiero zdecydujemy, co robić dalej. Dobra? Także nie polecam brać jakichś większych <laughs> kredytów na razie na marzec i kwiecień. Buziaczki i z góry tak jeszcze Wam tylko podziękuję za Wasze lajki. Lajki dadzą mi do zrozumienia, że oglądaliście, przyjęliście. Czy lubicie, czy nie, to te lajki pokażą mi, że po prostu chociaż doceniacie to, że tutaj z Wami jestem. No, buziaczki, pa!